Cześć wszystkim, z tej strony Ula i oficjalnie witam Was w pierwszym tutorialu związanym z rekwizytami, kostiumami i scenografią do mojego nowego serialu z modelami koni Lunaria. Jeśli jeszcze nie widzieliście odcinka pilotażowego, to serdecznie Was tam zapraszam. Oczywiście Lunaria i wiele innych moich projektów nigdy nie powstałaby bez pomocy moich wspaniałych wspierających z Patronite. Jeśli Ty również masz chęć i możliwość wesprzeć moją twórczość w ten sposób, to serdecznie zapraszam Cię do linku w opisie. Patroni mają wcześniejszy dostęp do filmów, materiałów zza kulis i wielu innych bajerów, także serdecznie polecam. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobiłam wozy, które były ciągnięte przez bohaterów serialu. Podczas konstruowania tych wozów inspirowałam się luźno prawdziwymi wozami i pojazdami ciągniętymi przez konie, ale nie zależało mi na stuprocentowo realistycznym efekcie. No i oczywiście w moim wozie brakuje miejsca dla woźnicy, bo w świecie, który stworzyłam, ludzie nie istnieją. Także jeśli wasze lalki lubią powożenie, to miejcie na uwadze, że brakuje do tego elementu, ale myślę, że spokojnie uda się Wam go stworzyć z technikami, które pokażę w tym filmie. Jeśli chodzi o materiały, jak już mówiłam, zależało mi na wytrzymałości, więc jako baza posłużyła mi dość twarda sklejka modelarska. I tutaj wchodzą wszelkiego rodzaju patyki i patyczki. Okrągłe, kwadratowe, do lodów, wszystko co udało mi się znaleźć w lokalnych sklepach artystyczno-kreatywnych. Jeśli chodzi o koła, znalazłam takie okrągłe, drewniane podkładki do dekupażu. Jeśli marzą się Wam takie ze szprychami, to widziałam w sieci, że można po prostu kupić gotowe takie elementy. Ale ja jestem sknera i zamiast płacić dwadzieścia do pięćdziesięciu złotych za jedno takie koło, stwierdziłam, że po prostu zrobię pełne, te były dużo tańsze. I ostatni kluczowy element konstrukcji, jeżeli chodzi o mechanizm kręcących się kół, to takie małe drewniane szpulki do nitek. Natknęłam się na nie w lokalnym sklepie kreatywnym i wydały mi się idealne do tego projektu. Jeśli praca w drewnie przekracza Wasze obecne umiejętności albo po prostu budżet, to bez obaw, karton czy tektura nadają się tutaj równie dobrze. A jeśli pokryć je jakimś fajnym papierem albo po prostu pomalować, to wyglądają naprawdę fajnie. I oczywiście są znacznie łatwiejsze przy pracy, łatwiej je zdobyć, więc nie zniechęcajcie się brakiem identycznych materiałów takich, jakie ja miałam. Rozejrzyjcie się po domu czy po lokalnym markecie i poszukajcie elementów, które po prostu spełnią swoją funkcję. W kwestii narzędzi używałam mojej szlifierki modelarskiej z końcówką do wiercenia, kleju na gorąco i małego brzeszczota. Przy tych narzędziach zdecydowanie warto zadbać o swoje bezpieczeństwo i nosić ochronne rękawice i okulary.
Przyda się też wikol czy inny klej do drewna, nóż do tapet i nożyczki, pilniki o różnych kształtach i lub papier ścierny, a także modelarskie wiertełko ręczne. No i oczywiście model konia, który pomoże nam to wszystko odmierzać. Pracę zaczynam od wymierzenia podstawy mojego wozu. Chcę, żeby mój wóz miał dwie pary kół, więc upewniam się, że na pewno się zmieszczą. A teraz czeka mnie naprawdę dużo cięcia. To był ból. Tyle Wam powiem. Trzeba było naprawdę się namachać rękami i nie, nie mam lepszego narzędzia do przecięcia takiej sklejki. Ale po jakimś czasie w końcu udało się naciąć i przełamać. Nierówną krawędź szlifuję papierem ściernym, a następnie biorę moje kwadratowe patyki i zastanawiam się, na jaką długość je przyciąć. Zdecydowałam, że przecięcie ich dokładnie w połowie nie tylko będzie dobrze wyglądało, ale też zaoszczędzi mi trochę materiałów. Przecinam je przy pomocy mojego brzeszczota. I w momencie, gdy czuję, że dalej nie jestem już w stanie piłować, przekręcam go na następny bok i kontynuuję. Robię sześć takich elementów, a następnie przyklejam je w każdym narożniku oraz po środku dłuższych ścianek prostokąta. Jedną z krótszych ścianek chciałabym całkowicie zabudować, ale nawet moje najdłuższe patyki nie są wystarczająco długie, więc postanowiłam rozwiązać to kolejną belką po środku. Odcinam zaokrąglone końcówki patyczków i przymierzam na miejscu, robiąc zaznaczenie dokładnie po środku środkowego słupka. Przycinam i używam tego patyczka jako miarki do przycinania kolejnych. Nakładam klej na końcówki i tworzę ściankę. To w ogóle pierwszy projekt, przy którym zaczęłam używać kleju na gorąco i nie mam pojęcia, dlaczego tak długo się wzbraniałam przed tym narzędziem. Jest cudowne. Gdy krótsza ścianka jest gotowa, biorę się za dłuższe. Przygotowuję patyczki w dokładnie ten sam sposób co poprzednio, przycinając i odmierzając jeden od drugiego. Tworzę jedną belkę na samym dole, na samej górze, a następnie wyznaczam środek między nimi i tam przyklejam trzecią belkę. Uuu, mamy trzy ściany! Na tym etapie nie byłam jeszcze pewna, jakie chcę zamknięcie do mojego wozu, więc zabrałam się za tworzenie kół. Biorę jedno z drewnianych kółek i zabieram się za wyznaczenie jego środka. Ehm, przyznam szczerze, nie miałam pojęcia, jak mam to zrobić. I tutaj jest historyczny moment. Po raz pierwszy od skończenia liceum przydała mi się wiedza matematyczna. Żartuję i tak googlowałam, jak to się robi, ale spokojnie, to nic trudnego. Chcemy sobie narysować w naszym kole trójkąt prostokątny, którego kąt prosty dotyka obwodu koła.
Rysuję przeciwprostokątną, a potem przekładam ekierkę w inne miejsce i tworzę kolejny trójkąt prostokątny. Dokładnie ten sam sposób. I tada! Dokładnie w miejscu przecięcia przeciwprostokątnych znajduje się środek naszego koła. Magia matematyki. Zaznaczam sobie ten punkt wyraźniej i oczywiście przygotowuję tak wszystkie cztery koła. No tak, już mamy zaznaczenie, to pora wywiercić otwór. Żeby nie przewiercić się przez moje biurko, pod spód kładę sobie jakąś grubszą deseczkę i zaczynam nawiercać otwór. Szczerze mówiąc, zwykła wiertarka byłaby tu o wiele lepsza, zwłaszcza że nie mam wierteł różnej wielkości, co będę musiała potem kompensować w inny sposób. W każdym razie robię otwory we wszystkich kołach. Problem polega na tym, że mieści się w nich tylko taki zwykły patyk do szaszłyków, a on, jak widzicie, średnio daje sobie radę z tym ciężarem. Oczywiście mam grubsze patyczki, których mogę użyć, tylko że one nie mieszczą się w środku. Trzeba będzie ten otwór powiększyć. Jeśli tak jak ja nie macie większych wierteł, to okrągły pilnik modelarski może się tu świetnie sprawdzić. Co prawda mój nadgarstek dostał niezły wycisk, ale po jakimś czasie się udało. Szlifując staram się zrobić taki otwór, żeby patyczek wchodził w niego z lekkim oporem, żeby nie przelatywał zbyt luźno. Sytuacja ma się inaczej w przypadku naszych szpulek. Tutaj chcemy, żeby patyk swobodnie obracał się i poruszał w środku, więc tutaj znowu idzie w ruch mój okrągły pilnik. Kiedy już kręci się swobodnie, zabieram się za przecięcie szpulki na pół. Jak widzicie, pomagam sobie parą kombinerek, żeby ustabilizować szpulkę. Po przecięciu szlifuję nierówne końcówki i zastanawiacie się pewnie, do czego ja tutaj dążę. Otóż chcemy stworzyć taki mechanizm. To rozwiązanie udało mi się wypracować metodą prób i błędów, wielu prób i błędów, <laughs> ale działa i jestem z tego bardzo dumna. Oczywiście mogłam użyć po prostu dwóch szpulek, zamiast przecinać je na pół, ale nie miałam wystarczającej ilości, więc ratowałam się w ten sposób. I oczywiście to nie musi być taka szpulka, tutaj zadziała dowolny obiekt o jakimś bardziej cylindrycznym kształcie. Biorę belkę dokładnie o takiej samej szerokości jak podstawa mojego wozu i przyklejam szpulki na obu końcach, tak żeby wystawały. Raz jeszcze upewniam się, że patyk obraca się w nich swobodnie, a następnie kładę na podwoziu i przy pomocy kół sprawdzam, czy są w odpowiedniej odległości od siebie. Robię zaznaczenia i ostrożnie przyklejam belki na miejsce. Teraz do jednego z kół wkładam okrągły patyk i przekładam przez niego też szpulkę. Odsuwam ją na chwilę, a w miejscu styku koła z patykiem nakładam obfitą ilość kleju. Chcemy te elementy unieruchomić, mają być porządnie ze sobą połączone. Wkładam koło na miejsce, a następnie przekładam kolejne pół szpulki, przycinam patyk z małym zapasem i przekładam kolejne koło. Tutaj również nakładam klej i dociskam elementy.
Potem odcinam nadmiar, szlifuję i powtarzam z drugiej strony. Tada! Nasz wóz jest już w stanie jeździć! Może nie jest idealnie co do milimetra, ale jeździ i to mnie bardzo cieszy. No dobra, pora na zamknięcie. Oczywiście można po prostu wóz zostawić otwarty, zabudować go całkiem na stałe, użyć najzwyklejszej belki, tak jak zrobiłam to w tej prostej dwukółce. Ją się po prostu wkłada i wyciąga. Można użyć sznurka, łańcuszka albo zrobić drzwi na zawias. W sklepie kreatywnym znalazłam takie małe zawiasy i nadadzą się idealnie. Z patyczka odmierzam fragment, który dokładnie mieści się między beleczkami, a następnie... Ee, czemu tu są już gotowe drzwi? Czy ja to zapomniałam nagrać? Cofamy to, po prostu pokażę Wam na rysunku. No więc mamy dwie deseczki, które mieszczą się między belkami i dwie kolejne pomiędzy nimi, które sklejam w tych punktach. I gdy klej wysechł, z tyłu po skosie przykleiłam dłuższy patyczek i kolejny na wierzch. Wybaczcie amatorską instrukcję wizualną, nie wiem czemu zapomniałam to nagrać, ale mam nadzieję, że wszystko jest zrozumiałe. W każdym razie, nasze gotowe drzwi wkładam na miejsce i wybieram miejsca, w których chcę zainstalować zawiasy. Przykładam je tam i ołówkiem robię zaznaczenia, gdzie będę wiercić otwory. Robię je przy pomocy wiertełka ręcznego i używając śrubek zawartych w zestawie i malutkiego śrubokręta dokręcam elementy do drzwi. Niestety śrubki dość mocno wystają z drugiej strony, więc postanowiłam przyciąć je cążkami i dodatkowo jeszcze zabezpieczyć odrobiną kleju na gorąco. Może nie jest to najbardziej estetyczne rozwiązanie, ale przynajmniej nie skaleczę się podczas pracy z tym wozem. Przykładam element na miejsce i ponownie robię zaznaczenia na kolejne otwory, tym razem oczywiście na samym wozie. Wiercę otworki i montuję zawiasy śrubkami. Tada! Mój wóz się zamyka! To taki mały detal, a tak bardzo cieszy. Przydałoby się jeszcze w jakiś sposób zabezpieczyć te drzwi, żeby nie otwierały się same. Znalazłam takie małe wkręcane haczyki i pomyślałam, że są do tego idealne. Dwa z nich montuję bezpośrednio w belkach, a dwa w drzwiach. Dość trudno je wbić, ale jak już się uda, to bardzo łatwo wkręca się je na miejsce, nawet gołymi rękami. Następnie biorę taką szpilkę do tworzenia kolczyków. Oczywiście nada się tutaj też zwykły drucik. I otwieram ją, żeby zamontować na jednym z haczyków. A następnie przez dłuższy czas przycinam, doginam i eksperymentuję, tak żeby stworzyć haczyk, który pasuje. Powtarzam z drugiej strony i teraz mamy zabezpieczenie naszych drzwi.
Ostatnie co zostało to oczywiście element, który sprawi, że uda się kogoś zaprząc w ten wóz, czyli oczywiście dyszle. Biorę kolejne dwie długie, okrągłe beleczki i jeszcze jedną kwadratową, tym razem z drewna balsowego, które jest bardzo miękkie i łatwe do nawiercania. Robię zaznaczenia, w których chcę umieścić moje belki i najpierw wiercę małe otwory, a następnie delikatnie poszerzam je moim pilnikiem. Pierwotnie skleiłam ze sobą te elementy, ale potem zdecydowałam się jednak je rozdzielić, bo bez kleju też się naprawdę fajnie trzyma, tam nie ma żadnego luzu. A w momencie, gdy te elementy są oddzielne, to dużo łatwiej przechowuje się taki wóz. Belkę przyklejam na miejsce, zbieram nadmiar kleju, żeby nie wyglądał brzydko i pora na kolor. Ja użyłam bejcy wodnej o takim ładnym, brązowym odcieniu, ale możecie oczywiście wybrać dowolny inny kolor, czy też zostawić wóz w naturalnej barwie drewna. Plus jeśli nie macie bejcy, to rozwodniona farba akrylowa też się świetnie nadaje. Zanim pomalowałam koła, zdecydowałam się je jeszcze dodatkowo trochę poszarpać, ponacinać i generalnie sprawić, żeby wyglądały na nieco bardziej zużyte, zanim zacznę je bejcować. I według mnie to sprawia, że ten wóz wygląda na faktycznie używany, co dodaje dodatkową warstwę realizmu. Oczywiście po położeniu bejcy daję mojemu wozowi dokładnie wyschnąć i gotowe. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o moich wozach i oczywiście o tym filmie. Mam nadzieję, że był dla Was przejrzysty, jasny i zainspirował Was do działania. Także jeśli uda się Wam coś stworzyć na podstawie tego filmu, to koniecznie podzielcie się tym ze mną przez Instagrama, Discorda albo adres mailowy podany w opisie. Poza wozem, który tworzyłam tutaj na filmie, jak już wspominałam, zrobiłam też taką małą dwukółkę, więc jeśli nie czujecie się na duży wóz z dwoma parami kół, to bardzo polecam dwukółkę jako łatwiejszy projekt na początek. Uczyńcie ten projekt tak prostym albo tak złożonym, jak tylko chcecie. Dajcie znać, na jakie tutoriale związane z Lunarią jeszcze czekacie, a ja odmeldowuję się i widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo.